Jesteśmy w Gołkowicach przy granicy czeskiej. Jest to trzecia nasza łazienka, aczkolwiek tak naprawdę pierwsza, bo to od niej się wszystko zaczęło. Kiedy przyjechałam tutaj z Kasią, w tym pomieszczeniu nie było nic, a w domu nie było w ogóle łazienki. Bardzo się cieszę, że wyszła tak pięknie. Jest duża przestrzenna wanna, jest duża kabina prysznicowa, toaleta, szafka na przybory kosmetyczne. Mam nadzieję, że dzieci będą zadowolone, że rodzice będą mieli z tego radość, bo sama jako mama wiem, jak ważną funkcją w domu jest łazienka. I właściwie jest ona większa niż ta, którą miałam osobiście w domu, co mnie jeszcze bardziej cieszy, że możemy polepszać jakość życia nowo poznanych rodzin.
Ten dom to była stajnia dworu pańskiego. Jesteśmy tutaj na terenach szlacheckich, tak? Przodkowie pracowali w dworze i rodzina zamieszkała z pokolenia na pokolenie w takim domku. Jednak stare mury, sytuacja finansowa dosyć ciężka. Zrobiliśmy remont i po jakimś czasie ten remont chcieliśmy pokazać Karolinie Sołowow, która zaczęła z nami współpracę w zakresie pomocy remontów łazienek. Zobaczyła pokój, jednak właśnie się zapytała, gdzie tu jest łazienka i czy tutaj w ogóle jest łazienka. I wtedy usłyszała, że łazienki nie ma i padła decyzja, że zrobimy tutaj łazienkę.
Pani Liana Kowalczyk pomogła nam zaprojektować kolejną trzecią łazienkę. Zastosowała tutaj kolekcję Cynthia z dużą przestrzenną wanną Korat, umywalką, szafką na przybory toaletowe, toaletą oraz dużą kabiną prysznicową z marki Cersanit.
<laughs> Radość, zadowolenie, <laughs> spełnienie jakiegoś marzenia. No i to bardzo dużego marzenia. Nas na to w życiu nie byłoby na to stać. A teraz mamy super łazienkę, bardzo dużą, śliczną. <laughs> Super prezent na święta.
Była tutaj, tak krótko powiedzieć, ruina, nie? Chcieliśmy to wyremontować, no i udało nam się dotrzeć do celu. Zaczęliśmy od wykuwania podłogi, zagruntowania ścian, potem zaczęliśmy płyty gipsowe kłaść, wylewka, no potem już tak wykończenie, nie? Kafelki, malowanie sufitów, instalacja, no i biały montaż. Około półtora miesiąca takiej solidnej pracy, bez przerwy, no i jest efekt.